Cześć, witajcie na kolejnej lekcji. Dzisiaj zajmujemy się skalami i gamami. Ktoś może powiedzieć, hej, ale przecież to jest to samo. No właśnie nie jest. I dzisiaj sobie powiemy, czym te dwa pojęcia różnią się od siebie. Zapraszam więc do oglądania. Więc tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj skale i dzisiaj będą gamy. Teoretycznie można się spotkać z czymś takim, że te dwa słowa zamienia się po prostu ze sobą, stosuje się je po prostu zamiennie, czyli na przykład skala C dur, gama C dur, no to właściwie no jakby to bardzo nas nie kuje w oczy, ale teoretycznie oczy, w uszy, ale teoretycznie jest to tak naprawdę coś troszkę innego. Mianowicie ma to związek ze sobą, ponieważ skala jest bezpośrednio związana z gamami i gamy są bezpośrednio związane ze skalami. Ale na czym to dokładnie polega? Czym to się różni od siebie? Odpowiemy sobie tutaj za pomocą komputera i nutek. Więc przechodzimy sobie tutaj do ekranu komputera. Korzystamy oczywiście z programu MuseScore. Jak widzicie, mamy tutaj rozpisane gamę albo skalę C-dur, w zależności jakby kto to chciał nazywać, aczkolwiek wydaje mi się, że już po tej dzisiejszej lekcji będziecie już wiedzieć, czym to się różni od siebie. Jeżeli sobie więc spojrzymy, mamy coś takiego jak dźwięki C, D, E, F, G, A, H, C. Oczywiście wszyscy możemy zgodnie tutaj powiedzieć, że jest to C-dur, tak jak mamy tutaj podpisane zresztą. Jest to po prostu gama C-dur. Więc jeżeli mamy skalę dur i mamy tutaj gamę dur, no to o co w takim razie tutaj chodzi? Tutaj nam może troszkę podpowiedzieć tutaj ten znaczek, ten ptaszek, czy jak go tam chcemy nazwać. Jak widzicie, jest on w konkretnym miejscu, mianowicie tutaj pomiędzy trzecim a czwartym stopniem, a tutaj pomiędzy stopniem siódmym a ósmym, tak? Czyli jeżeli liczymy sobie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I co to nam oznacza? Mianowicie oznacza nam to, że jeżeli sobie nawet spojrzymy na klawiaturę, no to mamy C, D, E, F. Jak widzicie, mamy tutaj półton. Jak zaznaczymy sobie tutaj tę część, to mamy również G, A, H i C. I ponownie tutaj mamy półton. Akurat tak wypada, że tutaj mamy ten ptaszek pomiędzy właśnie H i C i tutaj mamy ten ptaszek pomiędzy E i F. I jeszcze teraz tylko tak, żeby Wam tutaj podpowiedzieć, bo możecie się spotkać z takim określeniem jak tetrachord. Tetrachord polega to po prostu na tym, że tutaj mamy cztery dźwięki, 1, 2, 3, 4 i tutaj mamy również cztery dźwięki tetra, czyli 4. Chord jako akord właściwie, czy tam struna właściwie się powinno to tłumaczyć, ale chodzi nam po prostu o to, że tutaj mamy cztery dźwięki i tutaj mamy cztery dźwięki. I po prostu nazywa się to tetrachord. Więc jeżeli ktoś Wam powie pierwszy tetrachord w skali tam powiedzmy dur, no to chodzi nam po prostu o te cztery dźwięki pierwsze. I co ważne, jeżeli Wam ktoś powie pierwsze cztery dźwięki, czyli pierwszy tetrachord w skali dur, to chodzi nam o stopnie, które będą właśnie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Ale nie będzie to C, D, E, F, ponieważ różnica pomiędzy skalą a gamą jest taka, że jeżeli myślimy o skali, to właśnie myślimy o poszczególnych stopniach i relacjach tutaj, jeżeli chodzi o całe tony i półtony. Natomiast jeżeli myślimy o gamie, to myślimy już o konkretnych dźwiękach. Już tutaj wprowadzamy sobie te lekkie rozróżnienie, ale myślę, że powoli Wam się zaczyna sytuacja klarować. Więc jeżeli tutaj mamy C-dur, to zwróćcie uwagę, że jeżeli patrzymy sobie na dźwięki, no to mamy C, D, E, F, G, A, H, C. Natomiast jeżeli patrzymy sobie skalą, no to tutaj możemy zwrócić uwagę, że pomiędzy C, D mamy tercję, sekundę wielką, pomiędzy D, E mamy tutaj sekundę wielką, następnie tutaj mamy sekundę małą, albo inaczej mówiąc, będzie w sumie łatwiej, będzie CD cały ton, DE cały ton i następnie EF półton. Jeżeli więc spojrzymy sobie na drugi tetrachord, to mamy cały ton GA, AH cały ton i HC mamy również półton, czyli mamy 1, 2, 3, 4 półton i 5, 6, 7, 8 mamy półton, tak? Jeżeli sobie tutaj spojrzycie. I jak zwrócicie uwagę tutaj na relację pomiędzy całymi tonami i półtonami, no to możecie zauważyć, że tutaj mamy pomiędzy 3, 4 i tu jakby też mamy 3, 4, czyli generalnie mamy dwa tetrachordy, które są identyczne tutaj względem siebie. Oczywiście ma to miejsce tylko w skali durowej, w tym wypadku gamie C-dur. Więc jeżeli byśmy sobie na przykład popatrzyli na te relacje, to jeżeli sobie przeniesiemy po prostu tę skalę na inną gamę, na inną tonację po prostu, czyli jeżeli byłby to D-dur, to również w ten sam sposób mielibyśmy ułożone właśnie całe tony względem półtonów, czyli mielibyśmy po prostu również cały, cały pół, cały, cały pół. Tak? Myślę, że jest to zrozumiałe tutaj w tym wypadku. Właściwie mówiąc dokładniej, to będzie cały, cały pół, cały, cały, cały pół. O, w ten sposób powinienem powiedzieć, bo jeszcze o tym pierwszym całym pomiędzy F a G nie powiedziałem. Więc w ten sposób wygląda na przykładu właśnie gama C-dur. Więc jeżeli byśmy sobie mieli to przenieść do innej tonacji, to cały czas skala, czyli szablon poszczególnych po prostu jakby tutaj tych całych tonów i półtonów względem siebie, cały czas zostaje ten sam. Zatem skala jest to po prostu szablon tych półtonów, całych tonów, ich układ po prostu, ich kolejność. To jest skala. Natomiast gama, o gamie mówimy w momencie, kiedy mamy na przykład właśnie już określoną tonację, czyli będzie to C-dur, D-dur, E-dur, F-dur, Fis-dur, G-dur, H-dur, cokolwiek tam sobie chcemy. Czyli zawsze jeżeli mamy określoną, konkretną tonację, będziemy mówić o gamie. Jeżeli mówimy po prostu o tej drugiej części nazwy, czyli na przykład dur, moll czy cokolwiek, to wtedy mamy do czynienia już ze skalą konkretną. Więc jak widzicie, skala i gama to są dwie rzeczy, które ze sobą się łączą. Oczywiście To już jest takie mocno teoretyczne, ponieważ jeżeli ktoś tam powie skala C-dur, no to tam się machnie ręką, nie będziemy mówić, że hej, słuchaj, to jest szablon i nie można w ten sposób mówić, ponieważ skala i gama to nie jest to samo. Tylko po prostu już tam machniemy ręką, powiemy, dobra, zagramy sobie tam skalę C-dur. I ja czasami też nawet gdzieś tam z rozbiegu po prostu gdzieś tam machnę się po prostu i zastosuję to zamiennie. Ale w razie czego pamiętajcie, że skala i gama dwie różne rzeczy. I co warto tutaj zaznaczyć, my tutaj mówiąc o tej właśnie skali i gamie tutaj C-dur, mamy na myśli tą wersję podstawową, naturalną, czyli nie jest to żadna jakaś tam harmoniczna, żadna inna jakaś wersja, ponieważ skale dzielą się później na poszczególne inne tutaj odmiany, ale my tutaj mówimy o tej zwykłej, podstawowej, naturalnej odmianie skali dur, gamie C-dur. Ok. Co w przypadku, jeżeli byśmy sobie chcieli przejść teraz do skal molowych i tutaj, żeby jeszcze taką ciekawostkę Wam powiedzieć, ta sama ilość krzyżyków i bemoli, tutaj zarówno w jednej tonacji durowej, jak i w drugiej tonacji molowej, jedna i druga skala, to przechodzimy sobie tercję w dół od danego dźwięku, czyli teraz to jest najgorsze słowo, jakie w ogóle ktokolwiek wymyślił, bo ja zawsze się będę z tym mylił i wyświetli się na pewno na ekranie, jeżeli źle Wam powiem. Czyli tonacja paralelna, nie wiem, to mnie po prostu przerasta. Tonacja paralelna do C-dur jest tonacja A-moll, ponieważ tercja mała w dół od C, no to jest CH, HB i BA. Czyli w tym wypadku przechodzimy sobie z C-dur do A-moll, czyli C-dur miał 0 krzyżyków, 0 bemoli i przechodzimy sobie, A-moll również ma 0 krzyżyków i 0 bemoli. Oczywiście klucz dalej jest wiolinowy, metrum tutaj 4/4, jeżeli ktoś by się chciał tutaj doczepić. Wiadomo, kontynuacja, więc dlaczego tu nie ma klucza? Bo nie dałem, bo jest na początku. Myślę, że wszyscy wiemy, chyba że ktoś się faktycznie chce doczepić, to niech się doczepi, trudno. I jak zauważycie tutaj, mamy również pierwszy tetrachord i drugi tetrachord. I dzięki temu wiemy, że tutaj mamy 4 składniki i znowu mamy 4. W ten sposób mamy skalę molową, gamę A-moll w tym wypadku. Możecie jeszcze zwrócić uwagę, że tutaj C-dur nie miało jakby tej kreseczki tutaj pomiędzy, a tutaj ma, ponieważ z tego co słyszałem, to w tonacjach molowych stosuje się kreseczkę, natomiast w skalach tutaj gamach durowych, jakby w określeniach durowych tej kreseczki się nie stosuje. Z czymś takim się spotkałem, aczkolwiek widzę, że nie wszyscy to stosują, więc nie wiem, czy to jest po prostu jakiś taki wymysł, czy w ogóle jakaś legenda, czy rzeczywiście tak jest. Nie wiem, zapisałem tutaj w ten sposób, bo tak się tutaj tego nauczyłem i tak więc tutaj przekazuję Wam dalej. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś wielki błąd. Jeżeli jest to błąd, napiszcie mi w komentarzu na dole, to wtedy osobiście się tutaj nauczę również i po prostu przepraszam Was, jeżeli to rzeczywiście jest błąd. Dobra, ok, przejdziemy sobie teraz do A-moll.
Do gamy a-moll skali molowej. Myślę, że już wszyscy wiemy, o co chodzi. Jeżeli zwrócimy tutaj uwagę, no to tutaj już mamy półton pomiędzy innymi składnikami niż mieliśmy wcześniej, bo wcześniej mieliśmy pomiędzy trzecim a czwartym, tu jak widzicie mamy pomiędzy drugim a trzecim. W tym wypadku mamy pomiędzy dźwiękami HC i tutaj, jak widzicie, mamy tutaj pomiędzy tymi tutaj początkowymi jakby składnikami tetrachordu, nie ponownie na końcu i w tym wypadku mamy EF tutaj, więc jak widzicie mamy tutaj półton pomiędzy EF i tutaj pomiędzy HC, czyli w przypadku na przykład poprzedniego, tutaj poprzedniej skali durowej, no to widzimy, że mieliśmy 3, 4, 7, 8, natomiast tutaj mamy 2, 3 i 5, 6. I dzięki temu możemy sobie rozróżnić po prostu, czym się różni skala durowa od skali molowej. Mogę teraz odtworzyć jakby te obydwie skale, żebyśmy mogli sobie posłuchać, jak to brzmi, czyli skala durowa powinna brzmieć tak, jak to jest określone w ogóle, że twardo, major, czyli jakby tak w ogóle tutaj właśnie taki durowy, wesoły tutaj ten wydźwięk i minor, minor, no to jest po prostu dźwięk smutny, molowy. Ok, przesłuchamy sobie C-dur i przesłuchamy sobie A-moll. Ok, oczywiście również tak jak mieliśmy w przypadku tutaj tej wersji C-dur, gamy C-dur, no to mamy ponownie tutaj w a-molu sytuację z naturalną odmianą po prostu tutaj skali molowej, więc nie jest to żadne jakieś tam inne miękkie odmiany i tak dalej, jest to po prostu zwykła eolska, naturalna po prostu gama tak naprawdę, więc skala. Więc jeżeli sobie tutaj chcemy prześledzić dokładnie tutaj przebieg półtonów i całych tonów, no to jak widzicie pomiędzy pierwszym drugim mamy cały ton, następnie mamy pół, cały, cały, pół, cały, cały. Czyli jeszcze raz sobie powiemy dur, może nawet to troszkę sobie oddalę, żebyśmy widzieli te dwie skale jednocześnie. Czyli przypominamy sobie tutaj skalę durową. Mieliśmy cały, cały, pół, cały, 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 pół. Następnie w odmianie molowej mieliśmy cały, pół, cały, cały, pół, cały, cały. Tak? Czyli ponownie skala, szablon, który przenosimy sobie tutaj, jeżeli chodzi o molowe, czyli ten sam schemat pomiędzy tutaj całymi tonami i półtonami cały czas przekłada się na inne tonacje. Czyli na przykład c-moll byłby również o takim samym przebiegu tutaj półtonów i całych tonów względem siebie. Za każdym razem pomiędzy tymi samymi stopniami będziemy mieli półtony i całe tony, zarówno w durowych, tak samo w molowych. Za każdym razem będzie ten sam przebieg, ten sam układ. Czyli reasumując, skala jest to po prostu relacja pomiędzy całymi tonami i tutaj półtonami i dur Moll. To są właśnie dwie tutaj najczęściej spotykane skale, z którymi w ogóle będziemy się tak naprawdę spotykać, z takimi naturalnymi, zwykłymi wersjami. Natomiast jeżeli mówimy o C, D, G, A i tak dalej, to już jest tonacja, czyli będziemy wtedy w przypadku określonej tonacji będziemy mówić już o gamie. Natomiast jeżeli chodzi o sam szereg, sam przebieg tych półtonów, całych tonów, będzie to skala. Czyli myślę, że jest to oczywiste. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania w tej kwestii, zapraszam Was do komentarzy na dole. Możecie tam śmiało zadawać kolejne pytania, jeżeli jakiekolwiek się pojawią tutaj w tej kwestii. Oczywiście są to przykładowe tutaj C-dur, A-moll, wyświetlały się tutaj również inne tutaj gamy, więc jesteście w stanie sobie dzięki temu popatrzeć, jak to jeszcze inaczej wygląda. Nie będziemy tutaj omawiać każdej gamy, no bo wiadomo, że nie starczyłoby nam czasu i w ogóle szkoda nam tutaj na takie rzeczy. Więc dzięki temu wiemy, czym się różni już skala od gamy, więc myślę, że wszystko mamy wyjaśnione. Komentarze są dla Was, jeżeli macie jakiekolwiek pytania albo tutaj sugestie, ewentualnie napiszcie mi jeszcze, jeżeli się spotkaliście z innym określeniem, nie określeniem, z innym zapisaniem gam, nazw gam, na przykład z tą kreseczką czy bez, jest w końcu amol z tym tutaj kreseczką pomiędzy myślnikiem czy po prostu bez. Ok, więc dzięki za dzisiaj. Dziękuję również patronom za wspieranie tutaj mojej pracy. Jeżeli ktokolwiek chce dołączyć do tego grona, to zapraszam, dołączajcie. Tak naprawdę każde wsparcie jest dla mnie bardzo ważne. Zbieram na aparat, jeżeli tutaj jeszcze nie wiecie, więc naprawdę tutaj każda wpłata się przyda. Więc dziękuję serdecznie jeszcze raz patronom. Zapraszam kolejne osoby do patronowania tutaj mojej działalności, mojej pracy. I również proszę o subskrybowanie kanału, ocenianie tych filmów, komentowanie. Podeślijcie to innym osobom, które uważacie, że może się coś takiego przydać. I jak widzicie, są to proste rzeczy, a fajnie już coś tam wiedzieć więcej z tej teorii i później będziemy to wykorzystywać również w praktyce, jeżeli będziemy opracowywać jakieś na przykład utwory, harmonizować je, to będziemy właśnie z tych skal tutaj korzystać, ponieważ na skalach będziemy sobie później budować tonikę, subdominantę, dominantę i inne akordy, które się buduje tutaj na stopniach danej skali, danej gamy, nawet jeżeli to chcemy powiedzieć. Ok, więc tutaj na razie tylko taka zajawka na przyszłość. Dzięki za dzisiejszą lekcję, za to, że mnie tutaj oglądacie. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnej lekcji. Cześć!